Witam po raz kolejny. Dziś bym chciał przedstawić trochę już zapomniany, a kiedyś bardzo tradycyjny nasz krajowy przepis na dość niezwykłą, ale prostą generalnie pieczeń w wykonaniu. Pieczeń huzarska. Kiedyś, dawno temu, przed wojną najczęściej, tuż po wojnie też, często gościła na naszych stołach, dzisiaj prawie już zapomniana. Warto przypomnieć, bo rzecz i atrakcyjna, i smaczna. Co potrzebujemy? No przede wszystkim potrzebujemy porządny kawałek wołowiny zrazowej. Tutaj mam około 2 kg. Troszeczkę to uformowałem, przykryte tak folią po to, żeby ograniczyć czas, bo jedną z pierwszych czynności to jest niezbyt brutalne, ale jednak zbicie. Więc od tego zaczynam. To powinno wystarczyć, nie możemy tego za bardzo masakrować. Następny element. To oczywiście można wykonywać w czymś takim jak piekarnik i tym podobne rzeczy. W zasadzie kiedyś tylko tak wykonywano w oparciu o rożna piekarniki. No ja skorzystam troszeczkę z bardziej przystępnych środków, chociaż oczywiście nikomu nie zabraniam wykonać tego inaczej. To jest garnek, już kilka razy o nim wspominałem, z akutermicznym dnem, wielowarstwowym, bardzo długo utrzymuje ciepło, więc nim się posłużę. <clears throat> Do tego wkładam smalec. Jeżeli ktoś ma własny, to własny, jeżeli nie, to kupny. Około 2 łyżek na taką 2-kilogramową pieczeń. No i rozpoczynam oczywiście od podgrzania. Dobrze. Zaczęło.
Szybciutko zaczyna się rozgrzewać. Ja sobie przygotowałem drewniane łopatki, które będą mi potrzebne za chwilę, żeby tą pieczeń obracać. Pierwsza czynność, porządne obsmażenie z każdej strony, żeby porządnie pozamykać pory. Bardzo lubię zapach roztopionego smalcu. No i dźwięk wkładanego na rozgrzany tłuszcz mięsa. Na tym etapie zmniejszam intensywność grzania. Przykrywam i będę to delikatnie podpiekał z każdej strony. Zbita pieczeń jest troszeczkę, że tak powiem, luźna i są problemy z jej obracaniem, ale da się to zrobić. Da się to zrobić. Ważne jest to, żeby nie nakłuwać w tym przypadku już mięsa. Po to zamykamy te pory, żeby ponownie ich nie otwierać. Jest lekko podpieczone. Teraz podlewam to trochę wodą. Nie za dużo. Tak mniej więcej na poziomie jednej szklanki. Maksimum.
I dodaję przyprawę. Po 3 ziarna ziela angielskiego na każdy kilogram. Łyżeczka na całość, łyżeczka pieprzu i 2 łyżeczki soli zwykłej, znaczy w tym momencie, w tym przypadku jest to sól gruboziarnista morska. Rozsypuję po wierzchu i tak po całości trochę. O. Zamykam, rozgrzewam garnek do wskazania czerwonego pola na termometrze. Wyłączam i ten garnek na tyle wolno stygnie, że będzie się przez długi, długi czas dusiło. Po jednym cyklu, kiedy zawartość garnka ostygnie, powtórzę to jeszcze raz, przy czym obrócę pieczeń na drugą stronę i ten cykl nagrzania i studzenia będzie powtórzony. Jeżeli ktoś nie ma tego rodzaju garnka, po prostu należy to utrzymywać na bardzo wolniutkim ogniu. I to wszystko. Także do zobaczenia po całym cyklu pieczenia. Duszenia, przepraszam. Kilka godzin minęło. Gdyby to robić w zwykłym garnku, to ten czas należałoby duszenia określić na około 2 godziny. Oczywiście wołowina wołowinie nierówna, trzeba dociekać, w jakim ona jest stanie, czy już nadszedł ten moment, kiedy możemy ją uznać za prawie gotową. W związku z tym, że ja to miałem w tym garnku i były te przerwy podgrzewania i studzenia, u mnie to trwało znacznie dłużej, około 4 godziny, ale rozpocząłem rano, teraz jest właśnie pora obiadowa się zbliża, no to czas pieczeń dokończyć. Co teraz? To nie jest gorące, takie, że w dłonie to już złapać można, ale nie jest zimne i to jest ten moment właśnie. Teraz tak, o, tylko to się właśnie zaraz przekonam. Czy ta patelnia jest indukcyjna? Jest, bardzo fajnie. Oznaczenie na niej było takowe, ale można się nieraz zdziwić. Dwie cebule obrane. Ja je podzielę tak na 3 części. Wykładam na patelnię grillową, żeby troszeczkę je podpiec, podsmażyć, jakby to nie nazwać. Chodzi o ten charakterystyczny smak cebuli, który możemy uzyskać.
Także przez chwilę tym się zajmę, a co dalej za momencik. Czas na kolejny etap. Teraz będę, to może przestawię. O, tak. Te cebule jakoś strasznie gorące nie są, także zdołam je przytrzymać i rozdrabniam je trochę bardziej, wrzucając już do pojemnika przygotowanego. Skończyłem krojenie. Porządna cebula, bo łzy z oczu wyciska. Trochę soli ziołowej, trochę pieprzu, łyżka masła, ależ to już zaczyna ładnie pachnieć. No i teraz w ruch musi pójść blender. Doprowadzić to muszę do stanu papki. Tutaj mam jeszcze chleb tarty albo bułkę tartą, jeżeli ktoś nie ma. W każdym razie to będzie służyło do zagęszczenia, jeżeli konsystencja byłaby za luźna. Pasta przygotowana. Faktycznie siarczysta ta cebula była, bo łzy wyciskała strasznie. Teraz czas na pieczeń. Zaraz ją wydobędę. O! Tu gdzieś mi się ziele angielskie wcisnęło, trzeba to zabrać. To, co tutaj mamy, będzie stanowiło bazę na pyszny sosik, ale o tym za chwilę. Co teraz?
Teraz tak. Tutaj musimy wykonać nacięcia. Kilka takich nacięć w zależności od tego, jakie te porcje planujemy mieć. Dobrze, może teraz tak muszę trochę tu przemeblować. Zobaczymy się za chwilę. Teraz mam wszystko gotowe, mogę wrócić do dalszych czynności. W zależności od tego, ile tych porcji chcemy uzyskać, jakie szerokie one nam będą pasowały, w każdym razie trzeba dokonać kilku nacięć i do co drugiego to nacięcia powinny być tak praktycznie prawie że do końca, ale nie rozcinając mięso. To powinno się mięso trzymać w całości, a do co drugiego nacięcia będziemy wkładali tą pastę, którą przygotowałem. Także zaczynam działać. Poprzekładane, żeby pieczeń nie straciła formy, są też założone dwie pętelki ze sznurka wędliniarskiego, żeby to wszystko trzymać w kupę. No i jeszcze można z takiego kawałeczka tutaj cebulki, który mi został, troszeczkę na wierzchu pokładać, chociaż to wcale nie jest konieczne i niespecjalnie może estetycznie wygląda, ale troszeczkę ta cebulka smaku odda. Teraz to przekładam do kombiwara, można oczywiście do piekarnika. Przyda mi się też ten sosik, który był wcześniej zrobiony. W zasadzie jeszcze nie sosik, bo na tym będziemy robili dopiero sos na bazie. O, rozrabiam. Ponieważ w trakcie pieczenia będziemy polewać. Co teraz ważne? Ważne jest teraz tak, żeby ustawić niską temperaturę, czyli 150 stopni. Na razie dajemy Godzinę czasu, 60 minut. I tak co 15 minut łyżeczkę czy dwie tego sosu po wierzchu polać, żeby za bardzo nie wyschła. Dopiero pod koniec możemy pozwolić na to, żeby się lepiej przypiekło. Także działamy. A właściwie czekamy. No i dotarliśmy do finału. Czas zapiekania przedłużyłem o 20 minut, bo wygląd mi jeszcze nie pozwolił na to, żeby zakończyć po tej godzinie. No to jest, zależy od wielkości pieczeni, to trzeba regulować. Druga sprawa, podlewałem tak mniej więcej co 10, co 15 minutek świeżą porcją sosu, po to, żeby zachować wilgotność. Oczywiście zależy mi na tym, żeby to się podpiekło, ale też nie za bardzo. Ta cebulka, która była na wierzchu, po jakichś 20 minutach została zdjęta, bo zaczęła się przypalać i na tym etapie już mi nie była potrzebna, bo wprowadzałaby do pieczeni coś, co nie poprawi już jej smaku ani aromatu. No i teraz czas działać dalej. To już jakieś 5 minut temu zostało zakończone i czas teraz wyjąć. Ostrożnie, żeby się nie poparzyć. Kiedyś to było danie popisowe wręcz. No pewnie mi daleko, daleko do dawnych gospodyń, które potrafiły tą pieczeń wykonać pewnie perfekcyjnie, ale myślę, że też nie najgorzej mi wyszła. Odcinam jeden sznurek, drugi. I teraz tak, tutaj mam zagęszczony za pomocą śmietany i mąki sos. Parę łyżek sobie tego sosu wyleję na talerzyk. O. Ilość zależy od upodobania. No i teraz z której strony? Tutaj. Tu będziemy kroić. Właściwie dokończymy krojenie, te, które zostało wcześniej zaczęte. O. Układam to teraz w tym sosie. No i czas na degustację.
Ostrożnie. Trochę sosiku, trochę farszu. Pychota. Wołowinka kruchutka, naprawdę pyszna, smaczna. To, w jakiej to teraz formie będzie podane, czy to z jakimiś dodatkami, czy tylko jako do chleba, czy też tak jak tutaj, tylko i wyłącznie z samym sosem, to już wasza decyzja, ale coś wspaniałego. Muszę przełknąć. Ważne jest tylko, żeby w tym pierwszym okresie dobrze wołowinę udusić, żeby ją doprowadzić do odpowiedniego stanu i na tyle długo podpiekać, żeby skruszała i była podpieczona, nie spalona, ale naprawdę porządnie podpieczona i żeby do końca zmiękła. Na takim właśnie etapie jest w tej chwili i z tym sosikiem, no pyszne, po prostu pyszne. Jak macie odrobinę cierpliwości, warto do tej pieczeni powrócić i wykonać. Stara, tradycyjna polska pieczeń huzarska. Smacznego Wam życzę.